Hej, cześć, siemano widzowie, witajcie na moim kanale. Ja jestem oczywiście Filipo i słuchajcie, dzisiaj witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. W pierwszym odcinku z gry Supermarket Together. Zgodnie z nazwą, tak, Together, bo dzisiaj ze mną jest VANISHHH z kanału VANISHHH.
Siema. Siema, siema.
Jakbyście nie znali go, to jest Patyczak. Jeśli ktoś oglądał, to wie kto to. Jeśli nie, to link oczywiście w opisie albo w karcie, nie wiem, po prawo albo w opisie. No i dzisiaj zaczynamy serię, będziemy tworzyć własny supermarket, market. Ja już mam nazwę POLMARKET, według mnie będzie ona odpowiednia, możecie też dać jakąś śmieszną nazwę, czy po prostu nazwę na market w przyszłym odcinku, ale chyba myślę, że z taką nazwą będziemy to robić. No i naszym celem jest oczywiście jak najwięcej hajsu, jak największy sklep, nie?
No dokładnie.
No i zanim zaczniemy, to zostawcie, nie wiem ile tak łapek mają zostawić. To ty jesteś dzisiaj gościem, to ty wybierasz.
Dobra. Dobra, 15 łapek w górę.
15 łapek w górę, to jest naprawdę solidny wynik, to jest...
Myślę, że przy 110 subskrybentach uda się.
Oczywiście bardzo dziękuję za taką liczbę. Udało nam się naprawdę w tym roku dużo osiągnąć. I jeszcze pytanie co do specjalu na stówkę. Będzie, ale to za jakiś czas. Czy w tym roku? Oczywiście, że będzie w tym roku, bo musimy to zrobić w tym roku. A my bez zbędnego przedłużania to zaczynamy. Oczywiście zasubskrybujcie kanał.
W ogóle pamiętasz te słonie, co tutaj były? W tym pokoju?
Co tam?
Pamiętasz te słonie, co były w tym pokoju takim?
A tak właśnie, bo my już kiedyś graliśmy w to.
Bo...
Mamy nawet własny sklep.
I teraz zauważyłem to...
One są tutaj, zobaczcie. Tak się zastanawiam, po co te słonie tu są.
No. Ale Mikołajowe też mają.
No. Dobra, zaczynając.
Bo my coś grywaliśmy w tą grę kiedyś.
No tak. Zaczynając, w jakieś produkty pójdźmy. Na pewno musimy w basic product. I teraz.
Ale najpierw to musimy chyba jeszcze postawić kasę, no nie? Jakąś.
Ale najpierw w sensie punkty chcę rozdać. I teraz się zastanawiam, czy idziemy w nabiał, produkty 1. Dobrze mówię? Tak.
Dairy Products 1 czy Infusion?
Czy w infusions?
Zawsze szliśmy w Dairy.
Tak szczerze, pójdźmy w dairy, bo to będzie bardziej opłacalne, mówię.
No.
No bo w nabiał będzie lepiej. Dobra. Postawimy tak. Check out, czyli kasa. Gdzie by ją postawić? Tak szczerze, ja bym je tutaj gdzieś widział. O tu.
Ja bym je tutaj, patrz, tutaj jedną i tu drugą.
Na razie jedną, tak szczerze.
Bo tu pisze buy, to, do, product, a shelf jeszcze trzeba.
To może tutaj na środku.
Ale kasę? Czy shelf?
No. Albo o... Czekaj. Czekaj. Wyjdź mi z tego pola, bo...
Ja może shelfy postawię już pierwsze.
A ja proponuję może o tu kasę. O!
No dobra.
Dobra, o Boże. Kiedyś się chyba można przestawić czy skasować tam, nie?
No można, można.
Okej.
Ja kupiłem pierwszą półkę.
Tu okej, będzie. I tu się będzie tak siedzieć. No w porządku. Jak to wygląda? Chyba okej.
Da się wejść.
Dobra, pierwszą półkę. <coughs> Tu zrobimy taki...
Może już kupię coś.
Zróbmy w ogóle tutaj tak. Dział, o tu produkty takie zwykłe.
A tu pisze, że buy dwa product shelves and checkout and storage shelf.
Czyli musimy tak, na pewno shelves and checkout and
Czyli może ja kupię sobie tą drugą kasę dla mnie.
nie. Buy dwa products, buy two product shelves, czyli
Kasy.
shelf, czy kasy to jest checkout.
A, no faktycznie.
To jest postawione, tam tu to chyba, że będzie po prostu trzeba produkty, ale to chwila. Storage shelf postawię jedno. Boże, zapomniałem, bo to się tak dziwnie stawia pod E. Dobra. I tak. I ja bym tutaj, o w tym miejscu, chodź, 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 gdzie ty jesteś? Chodź tu.
No ja? Gdzie ty?
Ja bym o tutaj postawił lodówki, to ja już to zrobię.
No to postaw.
Basic fridge. Double fridge? Czy basic fridge? Double chyba.
No, bo będzie od razu więcej.
Zapomniałem, tu się tak dziwnie stawia.
Poda się stawia.
Dobra. I to będzie na razie to. Ja idę nam zamówić ten. Kupujemy jakiś tych pracowników na razie, czy nie?
Nie, nie.
Dobra, to ja zakupię nam jakieś pierwsze produkty. Tych. Kogo by tu się można zatrudniać? Ogólnie. Znaczy, jakie tu były posady? Nie pamiętam, ale na razie nikogo chyba nie zatrudniamy, nie?
No.
Dobra, product order, basic products. To kupimy wszystko po jednym chyba. Nie no, na półki to tam damy. Nie no, wszystko po jednym, tak szczerze. No mamy storage, nie? To też pamiętaj o tym. I dairy products.
Dobra, przyszło. To pomóż mi chociaż to rozpakowywać. Dobra, pomóż mi to rozdawać. To o właśnie.
I raz A, bo to trzeba było rozmawiać. I raz,
Dobra.
Ej, patrz jak teraz. Pamiętasz, jak w Double Fridge'u inaczej się trochę rozdawało, inaczej było trochę.
Aż zobaczę.
No inaczej było.
No, zdecydowanie było inaczej.
Bo kiedyś nie mogłeś na jedną półkę wszystkiego włożyć, tylko jakby były dwie osobne kolumny.
No tak to jest lepiej, zdecydowanie.
No.
Ciekawe jak to jest na zwykłych półkach.
Zaraz ceny po ustawiamy, no nie?
Tak, to ja poustawiam według mnie, bo będzie lepiej, bo to jest mój sklep.
Dobrze. A teraz zauważyłem, że są jakieś tam...
Zobaczymy, czy ten sklep będziemy robić w... Jak to powiem... W sensie, czy ja cały czas z patyczakiem będę to...
No.
No, z Vanishem będę to robił, czy będą też inne osoby, zobaczymy.
A ja też robimy tak, że jeden dzień robimy? Czy jak?
Chyba jeden dzień. No kurde, mleko żeś mi wyniósł i teraz...
No bo nie ma miejsca już na
Nie ma na półkach miejsca. To mamy dużo hajsu do kupia jeszcze. Dobra. Trochę tak nierówno. No ale trudno.
Bo teraz są opłaty za lodówki, no nie? Jakieś tam dwa.
Jakie opłaty za lodówki? Co ty gadasz?
No bo tam było coś napisane, jakieś tam dwa, czekaj. Nie. Jakieś są...
Nie wiem.
Nie, 0,4K.
To co dzisiaj powiedziałeś, że shelves to jest kasa, to ja zaraz nie wiem, czy mówisz prawdę, ale...
No ale serio, jak sobie klikniesz tak, to piszę 0,4.
To jest kilowatogodziny.
A.
To jest...
No teraz są nowe kartony.
<coughs> To jest zużycie prądu.
To nie są kilokartony. Lepsze są kilokartony.
Rozłożone mamy?
Tak, to co, zaczynamy?
Dobra, tak. Na kasę kto idzie? Ja pójdę.
Dobra.
Gdzie, a Boże, ceny! Boże, Boże! To ja mam tu na kasie, dobra.
Teraz...
To pójdziemy w trójkę. To 3.
Salt to chyba 60 groszy. Na razie jest po 45.
Cukier za...
Co to jest?
Halo, nie brać jeszcze, nie brać!
No właśnie.
Mleko. <coughs>
Dobra, obsłużę już tu.
Dobra, obsłuż tam, ja jak będą to wrócę.
Bo jak teraz jest ten, jak to się jest animacja pakowania do koszyka. A tak to...
Była kiedyś chyba.
Bo to było tak, że ten, no. Od razu się to teleportowało do tego.
Dobra, możesz mnie puścić. Puść mnie.
Pamiętasz, jak to się teleportowało od razu do koszyka, a teraz tak nie jest.
Tak.
Zobacz, widzisz? Coś tak... No.
No zaraz nawet to wygląda. <coughs> Ile mam wydać? 10 i 46, 35, 1, proszę bardzo. Na razie według mnie nie potrzeba drugiej kasy.
No chyba, ej, ale też się zastanawiam nad kasą samoobsługową na przyszłość.
Tak, ale ona trochę droga jest. Chciałbym mieć dużo hajsu, ci powiem. Zobaczymy.
Zobacz, to są takie jeszcze takie chude półki jakby. Teraz.
Ciekawe, na pewno straty będziemy mieli w pierwszy dzień. No chyba, no wątpię, żebyśmy mieli jakiś kurde wielki zysk. Ale jeszcze według mnie zrobimy, żeby było jeszcze dzisiaj ciekawe, jakieś, no, w sensie rozpakowywanie jakieś, nie wiem, zakupy na nowy dzień też myślę. Oczywiście się potem może myślę, że zmienimy, nie? Tak w okolicach 15 się zmienimy. Jeszcze może na wieczór ja wskoczę tu kasę, zobaczymy. No, zobaczymy.
Ej, no
Weź mi to sprzątnij, to ma być tu.
ja to postawiłem na kasę, żeby się obsłużył. No.
To nie jest na sprzedaż.
Muszę sobie zmienić, bo coś słowa za dużego.
Albo w sumie wiesz co, skasuję to.
Small,
Skasuję to, bo mamy tego dużo. Pip, proszę. To będzie 20 zł.
na kreskę poproszę.
Dobrze, to proszę wziąć, ja już zaraz zapiszę.
Ej, no, zdecydowanie jest lepiej na większą fowę niż na tych 60.
Jeszcze tu karta 6,80. Co ty tu mi tu?
O. Myślę, że też będziemy inwestować w ogóle w przestrzeń sklepu.
Co tam?
Przestrzeń sklepu trzeba będzie inwestować też.
Na razie to nie wiadomo, nie, bo my tak, <coughs> tak powiem na naszym save'ie, to trochę za bardzo chyba w to zainwestowaliśmy.
Ale kiedyś to było... Kiedyś to było małe, tak szczerze. Po tych update'ach to teraz jest duży ten tak sklep.
No a my trochę też nie graliśmy, tam chyba z 2, 3, 3 update nie pograliśmy chyba. Łano!
Co tam? Coś jest.
Nie, wiesz co, nic się nie stało, nic. Trochę zarobiliśmy. Ale niedużo.
Sprzątanie, sprzątanie, sprzątanie.
Zaraz to cię sprzątnę, chodź tu.
No dawaj, walka.
Moje to w ogóle nie ma czułości moje, klikam i nie ma, no. No co jest? No, o, <laughs> nie, to bo obydwoje.
Ło. Ale to odbije.
Dobra, tutaj trochę zamętu na kasie jest. Dobra,
To nie wiem, o 16 się zmieniamy?
wiesz co, teraz się w sumie zmieni. Masz trochę ruchu.
No. Zechciał się.
Zobacz, jak tu na półkach. Coś tu zniknęło. To było, to znikło mi... Boże, co mi znikło? Teraz to w rzeczywistości bym sobie przewinął film, ale przecież się nie da. Zaraz zobaczę. Znikło nam... <coughs> Pasta? Czy nie? Zaraz sprawdzę, co nam znikło. Mleko jest, woda, wszystko niby jest. Ryż. To tutaj nic nie było? Nie, no było coś na 100%.
Nie, ale już po 12 zł nawet no, kupuję. Znaczy dolarów. No.
To jest, to jest, to również jest. Nie, wszystko jest. Cudownie. Okej. To może tam nic nie było po prostu.
Ja się zdziwiłem, że takie nawet duże, no, ilości kupuję.
Tam ładnie nawet ceny chodzą. Ja tu może coś podkręcę. Gdzie położyłeś ten? A tu. No ale żeś położył na podłodze, no. Szanowałbyś, też kupowałem to.
7. 3,
Employees, statistics, nie ma tak jeszcze.
9.
Na nowy dzień będziemy mogli coś sobie odblokować, chyba pójdziemy w soda drinks.
A właśnie jak to robimy? Robimy, że jeden dzień się...
Tak, mówiłem to, że będziemy tak robić.
A no tak. Bo o, dzisiaj zrobimy ten.
W magazynie nic nie będziemy chyba trzymać na razie. Tak o 20 ja się jeszcze przesiądę na te ostatnie 2 godziny. I dobra.
2,5.
Tak szczerze, już na jutrzejszy dzień nam postawię półkę. Na jutrzejszy.
No dobra.
Bo będzie potrzebny. I zainwestuję już od razu w soda drinks, ale ich na razie jeszcze nie kupuję.
Ale i tak wydaje mi się, że mamy duży przychód.
No mamy duży przychód, mamy.
Mamy naprawdę duży przychód. Co to oznacza ta śnieżynka?
Właśnie też nie wiem.
I co, ja wyłączyłem lodówkę?
Nie, w sensie ta śnieżynka... Która śnieżynka?
A, dobra, już wiem, co oznacza.
O śnieg, ale taka gwiazdka jest tam jeszcze. Co pisze 0.
To jest jakiś mnożnik, booster, nie wiem. Zobaczymy. W ogóle jest, tak muszę sobie zobaczyć, co oni tu dodawali.
No ta śnieżynka.
Okej, takie coś dodawali. Cleaning products, books, sweet and snack. Czy... Dobra, medyczne. Czekaj. Naprawdę dużo rozwijali tych umiejętności.
I haven't no premium soda. Nie ma premium sody. Się wkurzam.
Jak premium. A, Boże, jedyne. Bo niepotrzebnie w takim razie kupowałem to, bo... Tą umiejętność. Dobra, no trudno. To jeszcze uzupełnimy na jutro. Mógłbym ja? Weź?
No to ostatnia droga. Dobra.
Mamy świat, czekaj, ja najpierw światło nam jakieś zamontuję na kasę, dobra?
No, dobra. No to kasę za.
Są te tablety? Czy to tu trzeba?
No, nie
Tu trzeba, dobra.
No.
Tylko to... Tu tutaj się robi.
13.
Bankom? Nie, co to jest?
3.
Pricing, security. Neon lamp. Dobra. Tu będziesz mógł takie ten.
3.
Dobra, to ja teraz to przyjmę. Możesz ogólnie patrzeć, jak tam z towarem na sklepie w ogóle.
Gdzie był ten tablet?
Tabletów nie ma, teraz to jest wszystko w budowaniu. I pod X-em stronę sobie zmieniasz.
A, no faktycznie. Cing, sing, bro,
4,50. Trochę według mnie nawet, nie no, nieźle nawet udało nam się obrobić. Ja zakupię na nowy dzień na pewno produkty. I je poukładamy i będziemy kończyć chyba ten film.
No. No kurde, znalazłem lampę disco. No sobie tak patrzę. Ten tombstone. Czemu to są groby nawet?
Co? Jak to?
No serio.
Po co?
Nie wiem.
Się boję.
Pumpkin Spooky Ghost. Ciągle mogę Spooky Ghosta postawić za plecami.
Tu są biurka, tu są kurde biura można robić. Dar, piłkarzyki, nie wierzę, co tu jest?
Base table.
Choinki, o to są już pod ozdoby, a są już pod galerię dosłownie, a nie pod małe sklepy.
Snacks machine. To nawet zadowolenie przyciągnie.
Małą choinkę bym mógł postawić, ale nie ma takiej chyba.
Snowman. Snowmana możemy postawić za 200.
Dobra, stwierdzę sam. Poozdabiać sklep możemy zawsze, myślę, że poza odcinkiem. On dał 50 do 2, jak jest 2,50. Tak. I jeszcze, no już zaraz zamykamy sklep. Tam pani nie może znaleźć. Znajdzie kiedyś pani kola i TP.
Ze dwóch. Jestem.
Dobra widzowie, ostatni klient już tego dnia. Dobry dzień według mnie.
No.
Właśnie go będziemy kończyć. I podsumujmy pierwszy nasz dzień.
Minus 1000, no dobra, ale.
No i tak na samą budowę to i tak mało.
No.
A przychód... A, tutaj nam nie pokażę. Rent koszt 15, elektryk koszt 10. No nie jest źle. Dobra, jest niby ten dzień drugi, ale ja nie odpalam sklepu.
Ej, pamiętasz, jak robiliśmy jeden dzień na... jeden level na dzień?
Tak.
A teraz mamy 4 levele.
Ale tak, ale przecież już mieliśmy wcześniej, mogliśmy. Dobra, soda drinks. Ja kupię soda drinksy.
No nie ma tu chyba żadnej choinki.
Zaraz coś też znajdę.
Nie, jest Christmas tree. Mam 7
Na razie to mi szybko pomóż ogarniać te.
No już tylko.
O nie, bo to do tego? Serio? O no Boże. Te butelki to trzeba do lodówki. Dobra, to ja te soda paki po prostu rozłożę. Tu nawet, żeby dopełnić wszystko.
No jest. Co? To idę na storage pack.
Jakbyś mógł kupić lodówkę, świetnie by było. Też double najlepiej.
Nie kupiłeś, dobra, ja już kupię.
Ja to składuję tam do storage shelfa.
Dobra, to też nie musimy teraz wszystkiego rozłożyć, bo i tak będziemy powoli to kończyć.
To już się nie zmieści. To już można wywalić.
Boże, co to jest? Dobra, czekaj, do lodówki jeszcze to włożymy. Co tu mi włożyłeś? To mi włożyłeś, dobra. Udekorujemy to kiedyś potem.
No.
Dobra.
Wrong konta. Aha, bo to ma półkę zwykłą.
A co chciałeś? Jakiś pak czy zwykły? Zwykły?
Kole paka chciałem.
Nie no, to cola pak to jest w jednym adekwatnym miejscu.
Ale to jest sugar.
To jest premium soda. A jeszcze premium soda. Ceny to już ustalimy w kolejnym odcinku.
No, właśnie to powiedzieć, chciałem się o to spytać.
Dobra, no i chyba będziemy kończyć ten odcinek.
No. Chodź tam do tych słoni.
Dobra, ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek i wbijajcie również do Vanisha i oczekujcie specjalu, wbijajcie na mój Discord oraz jego Discord. No i co, widzimy się już w następnym odcinku. Siema.
No.